10 listopada o poranku dopalały się tutaj ruiny synagogi. I to, że zawsze w okolicach tych dni spotykamy się tutaj, w większym lub mniejszym gronie, jest rzeczywiście świadectwem tego, że gdzieś ta pamięć w nas jest. Bardzo dziękuję za obecność wszystkich Was i to, że jest pani senator, jest pan starosta, są panowie burmistrzowie, więc to bardzo poruszające i w jakiejś mierze zawsze tak sobie myślałem, od czasu, kiedy pracowaliśmy nad pomnikiem, a są twórcy pomnika, projektant, chciałem powiedzieć Wania, czyli Krzysiu Bogusławski, ale też osoby, z którymi pracowaliśmy i bardzo się cieszę, że muzeum przypomniało, odkopało, pewnie Kazik odkopał zdjęcie z pierwszego spotkania.
Możemy sobie oczywiście wyobrazić, to było dużo lat temu.
Wyobrazić, że stało tu jakichś dwóch, trzech żandarmów, policjantów, ale nie oni to podpalali. To tak naprawdę we wszystkich miejscach byłej Rzeszy było robione rękoma ludzi, sąsiadów, tych, którzy mieszkali i żyli gdzieś obok, którzy znali tych ludzi. I to, że zostały spalone synagogi, też nie było przypadkowe. Nie palono miejsca, gdzie się uczono, gdzie były szkoły, nie palono sklepów i oczywiście niszczono w takich dzikich aktach wandalizmu. Nie. Celowo założono sobie, zamierzono sobie, że w całej Rzeszy zapłoną synagogi, domy modlitwy. To było uderzenie celowe, świadome w samo serce czyjejś tożsamości. Wiecie, nas porusza różne akty zbrodni, ale powiedzenie, że ktoś wchodzi do kogoś i niszczy na przykład świątynię, to jest coś, co jest trudne do wyobrażenia. A to zostaje zrobione systemowo w całym kraju rękoma ludzi. I to, co jest dla mnie najbardziej przejmujące, że my to widzimy dzisiaj, u nas, w naszym kraju, gdzie niekiedy te same teksty, te same frazy, które jak weźmiemy sobie dokumenty, pamiętniki, wspomnienia, prasę z ówczesnych lat, to właściwie te same sformułowania się pojawiają. Kiedy słyszę wielki kraj, jeden naród, wielki naród i tak dalej, zapalają mi się wszystkie dzwonki alarmowe, bo tego typu teksty już były, już wybrzmiewały. Tak jak mówił Marian Turski, Auschwitz nie spadł z nieba, on się zaczął małymi krokami. Było dużo małych kroków, zanim spłonęły te synagogi, I potem było coraz więcej, coraz więcej dużych kroków, aż zapłonęły.
Tylko dwa zdania. To jest w ogóle niebywała rzecz, że w Bytowie się spotykamy i spotykacie. Ja drugi raz jestem tutaj, ale od 12 lat regularnie jesteście tutaj pod tym pomnikiem. Ja nie spotkałam, a myślę, że już mam dosyć dobre rozeznanie, przynajmniej w moim okręgu, żeby jakikolwiek inny samorząd, jakiekolwiek inne miasto, miejscowość pamiętały o wydarzeniach 38 roku, o Nocy Kryształowej, o tych płonących synagogach, o tych zbrodniach sąsiedzkich dokonywanych na ludności żydowskiej. I chciałam wam bardzo za tą pamięć podziękować i za to, że w Bytowie się o tym pamięta i że zawsze tego 10 listopada tutaj są ludzie, którzy o tym pamiętają, to wspominają.
Za rok o tej samej porze, w tym samym miejscu. Dzięki bardzo serdeczne za to, że przyszliśmy tutaj i się spotkaliśmy. Dzięki.